Ten projekt jest dla mnie wielkim przeżyciem, przede wszystkim dlatego, że mogę pomóc koleżance, ale również jest to niezapomniana przygoda.
Dla mnie projekt Europa to spełnienie marzeń i spędzenie wakacji w inny sposób niż przed komputerem.
Projekt Europa to dla mnie okazja na niebanalne, ciekawe wakacje.
Ta wyprawa jest dla mnie niesamowitą przygodą i możliwością przeżycia czegoś, czego się na co dzień nie przeżywa.
Na pewno spędzimy fajne chwile, zwiedzimy wiele miast. No ale oprócz tego jest właśnie ten aspekt charytatywny, gdzie to też nas napędza do działania i motywuje.
Dla mnie osobiście ta podróż jest szansą na poznanie świata szerszego niż ten, z jakim mam do czynienia na co dzień.
To jest bardziej spełnienie własnych takich osobistych ambicji, pokazania, że jak się czegoś bardzo, bardzo chce, to się potrafi.
Wyprawa jest dla mnie przygodą życia, takim ostatnim, teraz jest ostatni dzwonek, kiedy można zrobić coś wielkiego, kiedy można połączyć rzecz przyjemną i pożyteczną.
8 studentów, w tym 4 z Jastrzębia-Zdroju, wyruszyło w podróż, której celem jest uzbieranie pieniędzy na zakup protezy dla potrzebującej koleżanki. Projekt Europa, bo tak nazywa się to przedsięwzięcie, zakłada odwiedzenie 13 krajów, jadą po niezapomniane wspomnienia i realizację marzeń. Tuż przed wyjazdem znaleźli dla nas czas, aby opowiedzieć o swoich planach.
Projekt Europa jest wyprawą dookoła Europy, jak wskazuje sama nazwa. Mamy zamiar przejechać ponad 7000 kilometrów, dotrzeć na bitwę pomidorową, największą bitwę pomidorową na świecie, La Tomatina, która jest w Buñol. A przy okazji podczas wyprawy chcemy zebrać 25 tysięcy na protezę dla naszej koleżanki Asi Chałupy, która straciła nogę w wypadku kolejowym.
My poprzez naszą akcję chcemy jej pomóc. No oprócz tego no to jest dziewczyna z naszej uczelni, znaczy może nie z naszej, z Uniwersytetu Ekonomicznego, gdzie większość z nas tam studiuje i dlatego tam właśnie znaleźliśmy informację o niej, że coś takiego jej się przydarzyło i szuka pomocy. No i poznaliśmy ją w tym roku, także można powiedzieć, że jesteśmy już dobrymi znajomymi. Jest bardzo sympatyczną dziewczyną, także będziemy robili teraz wszystko, by jej pomóc.
Będziemy szukać różnych smaczków, takich przedmiotów, które kojarzą się wyłącznie z danym miejscem. Będziemy je kupować, a później będzie można je nabyć na aukcjach charytatywnych po podróży. Zaczynamy naszą wyprawę już dzisiaj. Pierwszym punktem podróży jest Wrocław, potem Berlin, Bremen, Hamburg. Wjeżdżamy do słynnego Amsterdamu i później już przez Francję kierujemy się do głównego punktu podróży, czyli La Tomatiny w mieście Buñol, czyli Wielkiej Bitwy Pomidorowej. I później już południową Europą przez Włochy, przez Chorwację wracamy do kraju. I cała podróż będzie trwała około 35 dni.
To jest Volkswagen Transporter z 94 roku. Zdecydowaliśmy się go zakupić.
No, po długiej selekcji całego rynku samochodowego wiedzieliśmy, że chcemy kupić samochód starszy, podstarzały, który chcemy wyremontować. Też były obawy odnośnie ładowności, czy nie przekroczymy dopuszczalnych limitów, odnośnie komfortu jazdy w środku. Miejsc jest 9, ale podróżujemy w ósemkę. No też trzeba przyznać, że ten samochód cechuje się tym, że ma sporo miejsca. Jest w nim wystarczająco dużo miejsca, żeby w miarę komfortowo podróżować. Dosłownie godzinę temu byliśmy na przeglądzie, gdzie diagnosta powiedział, że możemy być spokojni o stan techniczny samochodu.
Strona będzie aktualizowana na bieżąco, zarówno Facebook, jak i nasza strona www.projekteu.pl. No, będziemy się starać wrzucać filmiki na YouTube'a, tak żeby nasi fani wiedzieli, co się dzieje.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.